Dobra, lecimy dalej. Lecimy na CoinGlass. Zobaczmy, co robią grubasy. E, Total Bitcoin Spot E T F Net Inflow. Proszę bardzo. Od czternastego maja cały czas wpływy, cały czas, cały czas. Zobaczcie, tutaj największy pik mieliśmy dziewięćset ponad milionów, dziewięćset trzydzieści milionów. E, no i wczoraj lekki outflow, lekki, lekka sprzedaż, trzysta czterdzieści sześć milionów. Oczywiście, wiecie, ludzie, którzy kupują E T F-y, firmy, które kupują E T F-y, też sprzedają, też realizują zyski. Dla nich pięć procent w tak krótkim czasie są to niezłe pieniądze. Oni nie czekają na miliony procent. O tym też musimy pamiętać. Także E T F-y kupują, cena rośnie. Zobaczcie, lekka, lekka sprzedaż, od razu tutaj mam jakąś korektę. Ym, Wchodzimy sobie na Ethereum Spot E T F. No i tutaj ciekawostka. Cały czas Ethereum skupowane. Wczoraj trzydzieści cztery tysiące Ethereum, przedwczoraj trzydzieści tysięcy ponad. Także zobaczcie, no Ethereum, Ethereum cały czas tutaj jest w natarciu.